Wszystko, co jest związane z tą sprawą mieszkania Karola Nawrockiego, to urosło do rangi po prostu fake newsa, czyli całkowicie fałszywej narracji dostarczanej przez media z pobudek czysto politycznych, to znaczy media sprzyjające sztabowi Rafała Trzaskowskiego, sieją oczywistą dezinformację, oczerniając Karola Nawrockiego za pomocą wymyślonych przez siebie narracji. Więc ja mówię to, co mówię właśnie dlatego, żeby nie było za późno, żebyśmy się zorientowali zawczasu, że spośród tych dwóch fundamentalnie ze sobą sprzecznych koncepcji rozwoju Polski, jedna, ta reprezentowana przez Trzaskowskiego, zakłada w istocie rzeczy eliminację państwa polskiego i pozbycie się wszystkich kompetencji. Państwo polskie ma istnieć tylko i wyłącznie na papierze. Z drugiej strony jest koncepcja, którą reprezentuje Karol Nawrocki. Tak jak powiedziałem, to nie są wybory personalne, to są wybory, gdzie się głosuje na pewnego rodzaju programy, pewnego rodzaju koncepcje polityczne. I to jest właśnie koncepcja, jak to głęboko wierzę, budowania silnego, suwerennego państwa, które będzie gwarantem naszych praw i wolności. I dlatego wydaje mi się, że do tej pory aż takiego dylematu nie mieliśmy. Jestem zwolennikiem teorii, że nie ma lepszego narzędzia obrony własnych praw i wolności, jak niepodległe, suwerenne, silne państwo.